Hello, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Księgowy po godzinach. Dzisiaj, jak możecie zobaczyć, trochę innej scenerii. A to dlatego, że jestem chory. Miałem ten odcinek nagrywać wczoraj, czyli tak jak zawsze w poniedziałek. Natomiast nie nagrałem, bo zacząłem już się rozchorowywać i pojechałem do domu, póki jeszcze byłem w stanie, a muszę, wiecie, dojechać sto kilometrów. Więc wolałem to zrobić jeszcze póki miałem energię. No i dzisiaj praca zdalna, ale no odcinek niezależnie od tego, czy jest się chorym, czy nie, to trzeba nagrać. Także zapraszam Was do oglądania tego odcinka. Temat już jak po tytule widzicie, tysiąc plus, a w zasadzie to nie będzie odcinek konkretnie tylko o tysiąc plus, a o weryfikowaniu informacji ym, i o tym, jak łatwo tak naprawdę w dzisiejszych czasach nabrać się na pewne pułapki, jakie na nas czyhają w internecie. Zapraszam do oglądania. Więc temat na odcinek ym, przyszedł mi dlatego, że w zeszłym tygodniu jeden z moich klientów do mnie zadzwonił, yy, zdziwiony yy, faktem, że wchodzi takie coś jak tysiąc plus, yy, czyli yy, podniesienie kwoty wolnej yy, od podatku do wysokości stu czterdziestu tysięcy złotych. Co za tym idzie, ale tyle, co za tym idzie, że jeżeli się będzie miało tam dwójkę dzieci, czy ogólnie dziecko, tutaj właśnie taka była niepewność, to będzie można sobie odliczyć tysiąc złotych co miesiąc od dochodu, nie? Że tutaj będzie ta kwota wolna tak podniesiona, no bo teraz odliczamy jakąś też, jakieś pieniądze, no tutaj, że aż o tysiąc złotych więcej by było, nie? No ja tak słucham tego, co ten klient mówi i sobie myślę, no generalnie, no to raczej gdyby takie coś faktycznie już wchodziło, to bym o tym wiedział, a nie wiem, więc pewnie nie wchodzi. No ale z drugiej strony mówię, dobra, jest chyba środa, więc sobie zrobię taki przegląd, znaczy przegląd sobie zawsze robię w weekend tego, co tam się dzieje na bieżąco, więc no może coś wyszło w poniedziałek, co do mnie jeszcze nie dotarło po prostu, nie? Chociaż taka sensacja to chyba i tak by dotarła. No ale mówię, dobra, sprawdzę to, nie? Mówię, akurat klient do mnie dzwonił, jak wracałem do domu, w samochodzie dosłownie byłem, więc mówię, dobra, dojadę, sprawdzę i zobaczę, jak to wszystko będzie wyglądać.
No i okazało się, że rzeczywiście tutaj zgodnie ze słowami klienta taki zostało podpisane przez prezydenta takie coś, natomiast jest to dopiero projekt ustawy, a od projektu do wejścia w życie ustawy to jest jeszcze długa droga, więc to na pewno w rozliczeniu za ten rok, czyli w przyszłym roku na pewno jeszcze z tego nie będzie można skorzystać. Jeżeli już, to dopiero w rozliczeniu za dwa tysiące dwudziesty szósty rok, czyli w roku dwa tysiące dwudziestym siódmym. Rzeczywiście wygląda to w ten sposób, ten projekt ustawy, który podpisał prezydent, że dla osób, które mają co najmniej dwójkę dzieci, co jest też ważne, co najmniej dwójkę dzieci, zostanie podniesiona kwota wolna od podatku do stu czterdziestu tysięcy złotych. Yy, czyli jeżeli ktoś zarobi w ciągu roku mniej niż sto czterdzieści tysięcy złotych, a no generalnie duża, dużo ludzi zarabia mniej niż to sto czterdzieści tysięcy złotych, no to w ogóle nie zapłacą oni podatku. Oczywiście pod warunkiem, że mm, mają oni co najmniej dwójkę dzieci, co najmniej dwójkę dzieci albo niepełnoletnich, albo pełnoletnich, ale do dwudziestego piątego roku życia uczących się lub studiujących. Tam są pewne warunki, tam też jeszcze dzieci, na które pobiera się zasiłek opiekuńczy i tak dalej. Tam szczegóły oczywiście możecie sobie zawsze przeczytać, zachęcam. Natomiast jak wyszukiwałem już w ogóle samą w sobie te informacje o tym projekcie, no to rzeczywiście te nagłówki ym, tych artykułów, które o tym mówiły, były skonstruowane w taki sposób, jakby rzeczywiście to już było, tak, że już patrz, tysiąc złotych na dziecko sobie możesz odliczyć, nie? Co po pierwsze jest mylące, dlatego że no to wyglądało tak, jakby to miało być tysiąc złotych na każde dziecko, a tutaj trzeba mieć co najmniej dwójkę tych dzieci, żeby można było z tej ulgi skorzystać, tej podwyższonej kwoty wolnej. I druga sprawa, no to jest dopiero projekt, tak? A to też trzeba pamiętać o tym, że no projekt nie musi zostać zatwierdzony przez Sejm w takiej formie, to może zostać zmienione, obniżone i tak dalej. Tak samo mieliśmy przecież projekt podwyższenia kwoty wolnej od podatku do sześćdziesięciu tysięcy od przyszłego roku, to nie wchodzi. Także wiecie, warto tutaj ym, weryfikować te informacje. W zeszłym roku, które, które czytamy, nie? I może wejść ten artykuł i przeczytać, tam faktycznie na przykład jest napisane, ym, że tak, coś wchodzi w życie, albo jest planowana zmiana, albo jest podpisane, okej, ale co, ustawa jest podpisana, zatwierdzona, projekt jest podpisany, czy co? No to wiecie, to jest, to są duże różnice, nie? Tutaj, które mogą być bardzo mylące i mm, często powodować jakieś takie, wiecie, nie, nie, niekonkretne, nie, niepotrzebne frustracje mm, i niepotrzebne zamieszanie. Pamiętam, że w zeszłym roku z kolei była podobna sytuacja, jeżeli chodzi o planowane zaliczenie Do stażu pracy umów zlecenie oraz działalności gospodarczej. Ja w sensie do tego stażu pracy, który bierzemy do wyliczania urlopu, nie? Bo to mm, może wiecie, może nie wiecie, jeżeli ktoś ma dziesięć lat stażu pracy, to wtedy ma co najmniej dziesięć lat stażu pracy, no to wtedy ma y, większy wymiar urlopu, tak? Mm, no i te zmiany też nie weszły. W tym roku cały czas te umowy się nie liczą, czy od przyszłego roku będą. Zobaczymy, też są takie głosy, ale no jak na razie nic nie jest, coś tak powiem, klepnięte, więc jakby calm down, spokojnie, jeszcze na to musimy poczekać. I kolejna sprawa, jaka też była, już pamiętam, w tym roku, to były z kolei ten skrócony tydzień pracy. Ja nawet nagrałem o tym odcinek, też właśnie był, był, były nagłówki, były już artykuły, że o, już ten skrócony tydzień pracy staje się rzeczywistością, teraz będziemy pracować tylko cztery dni zamiast pięciu. Natomiast no, rzeczywistość, tak jak mówiłem w tym odcinku, wyglądała w ten sposób, że to dopiero jest pilotaż i także to też tutaj da, no, łatwo jest się nabrać, nie? Bo tutaj pamiętajcie, że każdy zawsze chce przyciągnąć tę uwagę, te kliknięcia, żeby wejść ten artykuł, przeczytać, zainteresować. Natomiast no, często te, te nagłówki są takie po prostu clickbaitowe, tak? Że my, no tak naprawdę one nie mają do końca nic wspólnego w stu procentach z tym, co jest faktycznie napisane w tym artykule, czy gdzieś tam w jakimś materiale jakimkolwiek innym poruszane. Więc po pierwsze pamiętajcie, że jeżeli już chcecie rozszerzać swoją wiedzę w zakresie podatków, no to po pierwsze bardzo dobrze, to jest, uważam, bardzo, bardzo dobry kierunek, dlatego że warto być świadomym tego, co się dzieje w podatkach, bo jednak wszyscy w taki czy inny sposób je płacimy i warto, warto mieć na ten temat pewną wiedzę, uważam co najmniej taką podstawową, zwłaszcza jeżeli jakiś konkretny podatek nas dotyczy bezpośrednio, no to tutaj tym bardziej warto się nim zainteresować. I korzystajcie, oprócz tego, żebyście weryfikowali te informacje w samym materiale, nie tylko patrząc na nagłówek, ale po prostu czytając ten materiał, czy tam oglądając, dopiero później wyciągali wnioski. A druga sprawa, korzystajcie ze sprawdzonych źródeł informacji, tak? No bo wiadomo, że jakiś artykuł na Inforze będzie raczej merytoryczny, natomiast na, nie wiem, kobieta kropka gazeta kropka p l, jakby nie ujmując oczywiście tej platformie, ale no wiecie, jeżeli chodzi o podatki, no to tutaj Infor zdecydowanie byłby lepszym źródłem, nie? Także też pamiętajcie, z czego korzystacie i jak korzystacie. To jest bardzo ważne, bo dzisiaj łatwo jest się po prostu trochę pogubić, nie? W tym wszystkim. A jeszcze mamy też fake newsy w ogóle, nie? Też pamiętajcie, że mamy tymi fake newsy na przykład było latem z kolei, że zabronione będzie mm, gromadzenie deszczówki Natomiast okazało się, że to podobno w ogóle po pierwsze we Francji, jeżeli już, a po drugie w ogóle okazało się to nieprawdą, więc też tutaj no, no uważajcie, uważajcie, co tam czytacie i w co wierzycie. Nie wierzcie we wszystko, co widzicie w internecie. I to by było w zasadzie wszystko, jeżeli chodzi o ten dzisiejszy odcinek. Bardzo dziękuję Wam za obejrzenie go. Standardowo, jeżeli odcinek Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. W dół nie zostawiajcie, bo będzie mi smutno, tylko miłe komentarze, bo złe będę usuwał. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Co tydzień w środę o osiemnastej merytoryczny odcinek, a w sobotę o czternastej vlogowa seria Weekendowy bilans, tak bardziej na luzie. Hej!